Sala masala. Tak się kończy kariera nieudanego rapera. Chodzi o Małolata. Już wyjaśniam. Małolat tam robił jakieś nagrywki. Nie szły te wyświetlenia, ale miał trochę grosza z tego. Baba go pogoniła. Jak go baba pogoniła i nie miał nic. Nagrał jakąś tam piosenkę, dalej nie szło, ale gdy pierwszy raz jej pojechał na YouTubie, zobaczył te wyświetlenia, od razu funty mu się w oczach zaświeciły. Funty mu się zaświeciły, wyświetlenia mu poszły i tak zaczął naciągać wszystkich. Zaczął naciągać wszystkich na wyświetlenia, co się później może wiąże z jakimiś tam funduszami lub rozpoznalnością. Tak jak on powiedział, że gwiazda jest, on jest kurwa taka gwiazda, jak Tajfun i nie wiem, Rado, taka gwiazda. To uznał, że to trzeba ciągnąć dalej i wymyślił, żeby disy na jego byłą napierdzielali i to wrzuca na swoje konto, żeby tylko wyświetlenia szły. Jak znowu zobaczył funciaki w oczach, że te wyświetlenia idą, to uznał, że dalej to będzie ciągnął i tak łajdaczka, naciągaczka zaczyna żyłować nie na swoich produkcjach, tylko na innych i później obiecuje jeszcze 5000 zł. 5000 zł to musiał swoje płacić w miesiącu za seks. A teraz on obiecuje za kupę roboty, kupę ludzi, tylko 5000 zł. Wstyd i hańba. Nie dajcie się dziadowi naciągać, niech se sam nagrywa na siebie. Dziękuję i do widzenia.